Hej, z tej strony Maciej, witajcie w Bekonologii po krótkiej przerwie. Kocham oglądać seriale. Siadasz sobie wygodnie na kanapie i oglądasz przez kilka dni, kilka sezonów i w ogóle nie wstajesz. No, piękna sprawa. W niektórych serialach pojawiają się knajpy, puby, restauracje, jakieś pijalnie i wtedy ja odruchowo sięgam po telefon i zapisuję, że muszę koniecznie się do nich wybrać. Tyle, że one nie istnieją. Lista się jednak przydała, bo wybrałem 10 fikcyjnych knajp z seriali, w których bardzo chciałbym zjeść lub wypić coś mocniejszego. Albo herbatkę. Wybór jest oczywiście czysto subiektywny. Zachęcam Was do proponowania serialowych knajp w komentarzach.
Again?
Yep. Who needs to order?
I do.
Go ahead.
I'll have a chef salad.
Dressing.
Oil and vinegar on the side.
Crackers or roll? Get the crackers, get the crackers!
Kojarzycie pewnie Gilmore Girls, czyli po polsku Kochane Kłopoty. Ja przyznam, że poznałem dość niedawno, w dodatku oglądałem jednym okiem, za to wszystkie sezony naraz oczywiście. Tam jest taki gość, nazywa się Luke, zawsze wygląda tak samo, nosi taką czapkę z daszkiem, wiecie, taką baseballówkę, oczywiście daszkiem do tyłu. I ten Luke ma knajpkę, taką typową dla małych amerykańskich miasteczek jadłodajnię. Wiecie, rano jakieś jaja z bekonem, po południu i wieczorem burgery, frytki. Te klimaty. Naprawdę bardzo chciałbym zjeść coś w takim miejscu, tylko niech to będzie właśnie autentyczne, prowadzone przez jednego zapaleńca, właśnie takiego Luka, a nie jakaś tam sieciówka, wielka korporacja. Nie, nie, nie.
Oh my God.
Allo, allo, tu nocny jastrząb. W dzieciństwie bardzo dużo oglądałem Allo, allo. Upadła Madonna z wielkim cycem, angielscy lotnicy i kawiarnia René, głównego bohatera, w której to wszystko się działo. To jest takie miejsce, w którym nie tyle chciałbym zjeść lub wypić, ale w którym chciałbym po prostu być. Być przez jakiś czas, przebywać. Usłyszeć od kobiety z ruchu oporu: posłuchaj mnie uważnie, bo nie będę powtarzać. Zatkać uszy żółtym serem, gdy żona René zacznie śpiewać. No po prostu miło spędzić czas.
Barkeep, 6 Bloody Marys. Hold a Mary. Here we go.
I hate Bloody Marys.
Tomato juice prevents scurvy, and beggars can't be choosers. Put your stuff over there.
Jest taki serial Shameless. Najpierw była wersja brytyjska, potem zrobili wersję amerykańską i ta amerykańska opowiada o patologicznej rodzinie mieszkającej gdzieś na przedmieściach Chicago. Jedną z częściej pokazywanych miejscówek w Shameless jest bar Alibi. To taka typowa amerykańska speluna, w której przesiadują zawsze te same osoby, w której czasem dochodzi do bujek, a raz na jakiś czas jeden ze stałych bywalców stawia wszystkim kolejkę. Skoro już przy Shameless jesteśmy, to główna bohaterka pracuje przez jakiś czas w Patsy Pies, czymś całkiem podobnym do Luke's Diner z Kochanych Kłopotów, ale to już jednak jest większe, tam pracuje więcej pracowników i to mi tak średnio odpowiada. Wolę knajpkę Luka.
Can I get you anything to go with that, Sheriff?
Agent Cooper here might want to try a slice of that pie. The cherry pie?
Best in the Tri-Counties.
Po 25 latach Twin Peaks wraca z trzecim sezonem, a ja się wam przyznam, że kiedy oglądałem dwa pierwsze, to równie często, co próbowałem zgadnąć, kto zabił Laurę Palmer, myślałem o placku wiśniowym z Tweets, który tam parę razy się przewijał. Zastanawiałem się, czy jest on tak smaczny, na jakiego wygląda, czy tak jak wszystkie te amerykańskie ciasta jest po prostu przesłodzony do przesady. Co ciekawe, Tweets istnieje naprawdę, także może mi się kiedy uda odwiedzić tę knajpkę, no byłoby super.
I tell you, one of the best things about dropping the weight, all new wardrobe. I keep this up, I'm gonna need Clothing Anonymous.
You should have called your sponsor before you bought that jacket.
Rodzina Soprano to jeden z seriali mojego życia i jeśli jeszcze go nie widzieliście, to najlepiej nie przyznawajcie się, tylko po cichu koniecznie nadrabiajcie, ani trochę się ten serial nie zestarzał. W Rodzinie Soprano pojawia się m.in. doskonała, bardzo elegancka restauracja Vesuvio i czegoś takiego, takiej wytwornej włoskiej klasyki trochę mi brakuje. Takiej restauracji, w której wprawdzie płaci się dużo, przez co odwiedza się ją siłą rzeczy rzadziej, ale za to stoi ona na całkiem innym poziomie niż jakaś tam tania pizzeria. Niemniej jeszcze większe wrażenie zrobiło na mnie Satriale's Pork Store, czyli taka mieszanka sklepu mięsnego z punktem gastronomicznym, w którym sprzedaje się także kanapki z apetycznymi, naprawdę obłędnie wyglądającymi wędlinami. Wprawdzie członkowie organizacji mafijnej częściej w tym miejscu pili kawę albo robili inne rzeczy ważne dla swoich biznesów, w co nie będziemy się zagłębiać, ale te kanapki parę razy gdzieś się przewinęły i za każdym razem wywoływały u mnie ślinotok. Swoją drogą chyba nie tylko ja tak miałem, bo gdzieś w Australii otworzył się bar o nazwie Satriales właśnie z podobnymi kanapkami.
Smelly cat, smelly cat, what are they feeding you? Everybody!
Nie wiem, czy też macie takie wrażenie, że przyjaciele lecą w telewizji właściwie non-stop. Zawsze, naprawdę zawsze znajdę ich na jakimś kanale. Wiecie, przeklikuję 100 programów i jeśli nie było Friendsów po drodze, to na tym 101 będą już na bank. Wszystko to sprawia, że znam chyba każdy odcinek na pamięć, a jeśli chodzi o Central Perk, no to po prostu chciałbym zasiąść na tej kanapie, tej kanapie i posłuchać, jak Phoebe śpiewa Smelly cat, smelly cat. Nic więcej, żadnej kawki, żadnego ciastka. Ponoć w niektórych polskich miastach są kawiarnie stylizowane na Central Perk. Słyszałem o Toruniu, o Warszawie. W żadnej z nich nie byłem, więc nie wiem, na ile to jest wierne odwzorowanie tego, co można było zobaczyć w serialu. Więc jeśli ktoś z Was którąś odwiedził, to niech da znać w komentarzach, jak tam jest naprawdę.
Nigdy tego chyba nie mówiłem, ale w czasie studiów poza studiowaniem dziennikarstwa zajmowałem się też studiowaniem Simpsonów. Obejrzałem jakieś 25 sezonów. W każdym sezonie było około 20 odcinków, a każdy odcinek trwa tak dla uproszczenia rachunków jakieś 20 minut. Łącznie daje to 20 tysięcy minut, czyli zaokrąglając 7 dób ciągłego oglądania. Mówiąc wprost, mam tydzień z życia wyjęty na oglądanie Simpsonów. W Simpsonach wciąż pojawiają się nowe knajpy i na ich temat można by zrobić naprawdę osobny film, a nawet osobną serię filmów, ale dwie przewijają się na okrągło. Krusty Burger to mokry sen fana tłustych i tak obrzydliwych, że aż smacznych fast foodów, zaś tawerna u Moe to taka speluna do kwadratu, w której jest brudno i śmierdzi, a z kranu leje się jeszcze paskudne piwo. Niemniej towarzystwo jest kapitalne i właśnie dla tych fenomenalnych rozmów z Homerem, Barneyem, Carlem, Lenym i Moe chciałbym zasiąść przy tym barze choćby na chwilę.
Is just a burger.
Just a burger. Just a burger. Robin, it's so much more than just a burger. I mean, that first bite. Oh, what heaven that first bite is. The bun like a sesame-freckled breast of an angel resting gently on the ketchup and mustard below, flavors mingling in a seductive pas de deux. And then, a pickle.
Ja wiem, że jak poznałem waszą matkę, to przede wszystkim MacLaren's i choć chciałbym zająć miejsce przy tym stole, to marzy mi się coś innego. Przygoda równie legendarna co poszukiwania najlepszego burgera w Nowym Jorku przez Marshalla Eriksena.
The most playful little pickle. And then a slice of tomato, a leaf of lettuce, and a patty of ground beef. So exquisite. Swirling in your mouth, breaking apart and combining again in a fugue of sweets and savory, so delightful. This is no mere sandwich of grilled meat and toasted bread, Robin. This is God.
Wiecie, zgubić się gdzieś w wielkim mieście i całkiem przypadkiem trafić do knajpy, w którym zjem coś tak pysznego, że będę to rozpamiętywał przez lata. To nie musiałby być burger, to mogłaby być nawet sałatka. No dobra, szanujmy się, nie sałatka, ale cokolwiek innego znalezionego przypadkiem, co rzuca na kolana.
That's the Los Pollos Hermanos promise.
Come in and try our new curly fries. We are so sure you'll like them. And if you don't, they're on me.
Los Pollos Hermanos, czyli lokal z panierowanymi kurczakami przypominający popularny KFC, który w serialu Breaking Bad był przykrywką do handlu metamfetaminą. Nie o to chodzi, że chcę stać się częścią jakiegoś narkobiznesu, ale po prostu kurczaki z Los Pollos Hermanos wyglądały naprawdę apetycznie i jestem bardzo ciekawy, czy miały lepszą panierkę niż ta z KFC. Z tego, co się dowiedziałem, w Albuquerque istnieje prawdziwe Los Pollos Hermanos, tylko funkcjonuje pod inną nazwą i przynajmniej oficjalnie nikt nie wiąże tej knajpy z nielegalnym działalnością. Los Pollos Hermanos pojawia się też w spin-offie do Breaking Bada, czyli w serialu Better Call Saul, który nawiasem mówiąc gorąco polecam, właśnie emitowany jest trzeci sezon i oglądam z zapartym tchem.
Freddie, you better make it a half order.
Yeah, Frank.
I got a big dinner tonight.
Sure thing. Slaw?
Always.
Uh-huh, you got it.
Założę się, że na pewno znacie House of Cards. Serial trzyma w napięciu, co nie? Podczas oglądania pierwszych sezonów bardziej przeszkadzało mi jednak to, że musiałem powstrzymywać ślinotok. Sceny, w których Frank Underwood zajadał się tymi genialnie wyglądającymi żeberkami od Freddiego, no były dla mnie prawdziwą mordęgą. Wielka szkoda, że są fikcyjne, że pewnie na planie też nawet nie były prawdziwymi żeberkami, bo jadłbym, aż by mi się uszy trzęsły.
Freddie,
Yeah, Frank.
was there something different about these ribs this morning?
Better or worse?
I didn't think that they could get any better, but these were something special.
Dajcie znać, jakie fikcyjne knajpy z seriali najbardziej zapadły Wam w pamięć, piszcie o tym w komentarzach, a jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Ja niedługo odwdzięczę się podobnym zestawieniem, tyle że tym razem będę miał na celowniku fikcyjne knajpy z filmów. Dzięki wielkie za uwagę, do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć, smacznego!